It's over nine thousand.
Siemano, witam na kanale Over nine thousand w kolejnym odcinku z cyklu Zapomniane Techniki. W tej serii omawiamy sobie umiejętności, które bohaterowie Dragon Balla zaprezentowali nam raz lub dwa, ale przestały pojawiać się w dalszych przygodach. Dzisiaj omówimy sobie techniki najsilniejszego Namekiana, czyli Piccolo. Zaczynamy. Piccolo. Postać, której nie trzeba przedstawiać. Najpotężniejszy nameczański wojownik w uniwersum siódmym i szóstym. Bohater, który jest jedną z najbardziej kompletnych postaci drugoplanowych od czasów pierwszego Dragon Balla. Pierwotnie narodzony jako reinkarnacja nikczemnego Piccolo Daimao, z czasem staje się jednym z najsilniejszych i najbardziej zaufanych członków Dragon Teamu. Filar, bez którego obrona Ziemi nieraz byłaby niemożliwa. Choć wywodzi się z demonicznego rodu, wyrósł na postać pełną godności i dyscypliny, która swoją moc czerpie nie tylko z mięśni, ale przede wszystkim z umysłu i doświadczenia. Jego siła nie opiera się wyłącznie na brutalnej mocy fizycznej czy ogromnych ilościach ki. Tym, co wyróżnia go spośród reszty wojowników, jest połączenie potężnych technik z niezwykłą inteligencją i strategicznym myśleniem. Piccolo zawsze analizuje sytuację na chłodno, długo obserwuje, szuka słabości przeciwnika i potrafi w kilka chwil dostosować swój styl walki do nowych warunków. W przeciwieństwie do Saiyan, którzy często kierują się bitewnym instynktem i żądzą przekraczania kolejnych granic, Piccolo walczy głową. To właśnie ta inteligencja wielokrotnie ratowała resztę bohaterów. Gdy Vegeta i Nappa przybyli na Ziemię, Piccolo przyjął rolę kapitana i stratega, dowodząc pozostałymi wojownikami i planując kolejne ruchy. Dzięki zmysłowi taktycznemu i zdolności adaptacji potrafił opracować plan na pokonanie generała Saiyan. Łącząc siły z Krillinem, Namekian był w stanie przeprowadzić skoordynowany atak w pełnej synchronizacji, gdzie nigdy wcześniej nie miał okazji nawet trenować z ziemskim wojownikiem. Podczas sagi Namek Piccolo również odegrał kluczową rolę, nie tylko jako wojownik, ale też jako ten, który potrafi realnie ocenić sytuację. Po wskrzeszeniu od razu zdecydował się zjednoczyć z Nailem, co znacząco podniosło jego siłę. I tu widać jego chłodne podejście. Zamiast kierować się dumą, podjął racjonalną decyzję, by wykorzystać każdą możliwą przewagę. Jego pojedynek z Friezą w drugiej formie był jednym z nielicznych momentów, gdzie tyran naprawdę znalazł się pod presją, a Piccolo udowodnił, że dzięki taktyce i adaptacji może zagrozić nawet kosmicznemu imperatorowi. Co ważne, Piccolo podczas całej sagi nie myślał tylko o sobie. Współpracował z Gohanem i Krillinem, koordynował ataki, osłaniał ich i tym samym zwiększał szanse grupy na przeżycie. Ta zdolność do współdziałania i analizowania przeciwnika jeszcze mocniej ujawniła się w sadze androidów.
Piccolo był pierwszym, który wyczuł, że nadchodzące zagrożenie wykracza poza dotychczasowe doświadczenia ziemskich wojowników. To on podjął decyzję o połączeniu z Wszechmogącym, dzięki czemu nie tylko zyskał ogromną moc, ale także wiedzę i świadomość setek lat doświadczenia. Po fuzji wyrósł na jednego z najważniejszych obrońców Ziemi, a jego walka z Androidem siedemnastką pokazała, że potrafi wykorzystywać zarówno siłę, jak i spryt. Piccolo analizował techniki przeciwnika, testował jego granice i zmuszał do odsłonięcia słabości. To był szczyt jego strategii bojowej, moment, w którym naprawdę błyszczał jako taktyk i wojownik w jednym. W sadze Buu Piccolo rzadziej walczył na polu bitwy, ale za to przejął rolę mózgu całej drużyny. To on dbał o to, by młodzi Saiyanie Goten i Trunks opanowali fuzję, by w ogóle pojawiła się szansa na starcie z Majin Buu. Piccolo pełnił rolę surowego, wymagającego nauczyciela, ale jednocześnie przewodnika, który potrafił w krótkim czasie wykształcić w nich dyscyplinę i kontrolę nad drzemiącym w nich potencjałem. W krytycznych momentach działał z chłodnym rozsądkiem. Opóźniał katastrofę, próbował przeciągać czas w walce z Buu, a nawet celowo manipulował sytuacją, by dać bohaterom dodatkowe minuty na przygotowania. To on kierował strategią, podczas gdy inni byli skupieni na samej walce. W Dragon Ball Super jego rola została jeszcze mocniej przesunięta w stronę taktyka i nauczyciela. Piccolo trenował Gohana, pomagając mu wrócić do dawnej formy i przypominając, jak ważne jest zaufanie do własnych umiejętności. Na turnieju mocy pokazał swoje strategiczne podejście. Współpracował z Gohanem, koordynował ruchy drużyny i używał swoich technik w sposób bardziej inteligentny niż widowiskowy. Choć nie dorównywał siłom bogom i Saiyanom w najwyższych transformacjach aż do filmu Super Hero, to właśnie jego doświadczenie i analityczny umysł sprawiły, że drużyna zawsze posiadała solidny fundament. Piccolo w trakcie całego Dragon Balla miano najsilniejszego wojownika dzierżył dwa razy. Kiedy dokonał fuzji z Nailem, by sprostać zagrożeniu Frizy, i gdy połączył się z Kamim, ponownie stając się bezimiennym Namekianem w celu walki z androidami. Jednakże wraz z rosnącą potęgą Saiyan, jego moc musiała ustąpić w porównaniu do swoich sojuszników. Pomimo rosnących dysproporcji między nim a Goku, Vegetą czy Gohanem, Piccolo wielokrotnie pokazał, że nie musi być najsilniejszy, by być niezastąpiony. Łączy w sobie doświadczenie, spryt i wachlarz unikalnych technik, które czynią go jedną z najgroźniejszych i najbardziej wszechstronnych postaci w całym uniwersum. Dzięki tej wszechstronności Zielony Bohater opracował ogromną ilość autorskich technik, które wykorzystywał w walce z coraz silniejszymi przeciwnikami. Jednak nawet on ma na koncie umiejętności, które pojawiły się zaledwie raz czy dwa, a później zniknęły w trakcie pędzącej fabuły. Z zapomnianych umiejętności możemy wymienić Triforma. Jest to wariant multiformy umiejętności charakterystycznej dla rasy trójokich. Użytkownik po zgromadzeniu odpowiedniej ilości ki tworzy trzy własne kopie, które w odróżnieniu od techniki Zanzoken nie są zwykłym mirażem wytworzonym za pomocą szybkości, ale namacalnymi klonami. Umiejętność tą w wykonaniu Piccolo widzimy po raz pierwszy podczas starcia z Nappą, gdy Namekian i Krillin przeprowadzają synchroniczny atak na generała Saiyan.
Piccolo Triformy używał również, by doskonalić nowe techniki i walczyć sam ze sobą, zamiast tracić czas na sparingi z innymi. Nie wiemy, czy umiejętność ta, jak w przypadku multiformy, podczas kreacji klonów również dzieli moc wojownika na trzy równe części. W trakcie turnieju mocy Triforma mogłaby pozwolić Piccolo jednocześnie kontrolować kilka sektorów areny, atakować wielu przeciwników naraz i analizować techniki wrogów w czasie rzeczywistym, maksymalizując strategiczną przewagę drużyny siódmej. Mafuba to jedna z najbardziej legendarnych i niebezpiecznych technik w całym Dragon Ballu. Została opracowana pierwotnie przez mistrza Mutaito w celu pokonania pierwotnego Piccolo Daimao. Sama technika nie polega na fizycznym zadaniu obrażeń, tylko na uwięzieniu przeciwnika w specjalnym naczyniu. Użytkownik Mafuby po skupieniu ogromnej ilości ki tworzy wir energii, który wciąga oponenta i kieruje go do wybranego pojemnika, najczęściej słoja albo urny zamkniętej za pomocą specjalnego talizmanu. Kluczowe w Mafubie jest to, że wymaga ogromnej precyzji i pochłania niewyobrażalną ilość energii życiowej. Piccolo podczas dwudziestego trzeciego Tenkaichi nie używa co prawda Mafuby, lecz jej odmiany, polegającej na odbiciu Mafuby, skutkując uwięzieniem napastnika w naczyniu zamiast ofiary. Destructive Wind. Kolejna technika Piccolo zaprezentowana w trakcie starcia z Saiyanami, polegająca na wytworzeniu silnego, skoncentrowanego podmuchu wiatru lub energii, który jest w stanie zdziesiątkować przeciwników i niszczyć otoczenie. To nie jest typowy Ki Blast, Destructive Wind działa bardziej jak energia rozsadzająca, rozrywająca cel od środka. Niestety umiejętność ta wymaga ogromnej precyzji, ponieważ niewłaściwe użycie może zranić też samego użytkownika lub sojuszników, a wolna prędkość ataku czyni ją łatwą do uniknięcia. Masenko. Technika energetyczna, którą Piccolo nauczył Gohana. Polega na zgromadzeniu skondensowanej ki w dłoniach, zwykle uniesionych nad głową lub przed sobą i wystrzeleniu jej w postaci potężnego, prostego promienia w kierunku przeciwnika. Masenko jest szybka, silna i bardzo uniwersalna. Nadaje się zarówno do ataku dystansowego, jak i do zaskoczenia przeciwnika w bezpośredniej walce. Choć jest prostsza od bardziej widowiskowych technik Piccolo, jej siła polega na precyzji i możliwości szybkiego użycia w różnych sytuacjach bojowych. Piccolo użył Masenko de facto trzy razy. Po raz pierwszy, gdy był niemowlęciem, by odstraszyć goniącego go psa, potem w trakcie starcia z Friezą oraz podczas Cell Games, gdy pomagał powstrzymać bioandroida. Mouth Blast. Jedna z wczesnych i charakterystycznych technik Piccolo polegająca na wystrzeleniu skoncentrowanego promienia energii prosto z ust. Jest szybka, bezpośrednia i łatwa do użycia w walce, a jej siła zależy od precyzji i zgromadzonej ki. W odróżnieniu od bardziej skomplikowanych ataków takich jak Hellzone, Grenade czy Special Beam Cannon, Mouth Blast nie wymaga złożonych ruchów czy specjalnych przygotowań. Piccolo może ją zastosować niemal natychmiast. W oryginalnym Dragon Ballu użyta przez Namekiana dwukrotnie. Pierwszy raz podczas dwudziestego trzeciego Tenkaichi Budokai, przedziurawiając ramię GOKU oraz później w trakcie walki z Saibamenami.
Light Grenade. Druga najsilniejsza technika z arsenału Namekiana i aż dziwne, że w Dragon Ballu pojawiła się tylko raz. Light Grenade polega na zgromadzeniu ogromnej ilości ki w złączonych palcach dłoni, tworząc skoncentrowaną kulę energii. Po naładowaniu energii Piccolo wystrzeliwuje ją w kierunku przeciwnika niczym pocisk, przy okazji niszcząc pobliskie otoczenie. Największą wadą tej umiejętności jest jej czas ładowania. Ze względu na długotrwałą kumulację ki, technika jest niestety mało praktyczna, aczkolwiek ilość energii użyta w ataku powoduje ogromne obrażenia. Jedna z odmian tej techniki została zaprezentowana w Dragon Ball Super. Różnica polega na tym, że w trakcie walki z Moro Piccolo przygotowuje samobójczy wariant Light Grenade, dlatego też nie rozpatrowuje go w tych samych kategoriach. Powyższe techniki nie są jedynymi, które można zaliczyć do grona zapomnianych. Arsenał umiejętności Piccolo, które pojawiły się ten raz lub dwa, jest większy i należą do nich na przykład Makosen czy Tsuibidan, aczkolwiek świadomie nie dodaję ich do listy. Ze względu na różnice w tłumaczeniach i na ilość wersji językowych Dragon Balla, niektóre nazwy odnoszą się do tych samych umiejętności lub lekko różnią się interpretacją. Ataki mogą posiadać to samo zawołanie czy kolor, ale różnica w sposobie wykonywania czy odpuście mocy czyni z nich zupełnie odrębne umiejętności. I w ten oto sposób dotarliśmy do końca odcinka. Piccolo jest niewątpliwie postacią przepotężną z różnorodnym arsenałem w zanadrzu. Nie jest to tylko wyszkolony wojownik, wraz z biegiem fabuły stał się swoistym filarem taktyki, nauczycielem i stabilizatorem całego zespołu, co czyni go jednego z ulubionych bohaterów fandomu. Dajcie znać w komentarzach, czy przedstawiona przeze mnie lista technik jest wystarczająca, czy może jakieś pominąłem, które również warto byłoby omówić. Dajcie znać również, które z ataków mogą wydawać się jako, nazwijmy to, powielone, aczkolwiek są zupełnie innymi umiejętnościami. Na ten moment to wszystko, słyszymy się w kolejnym odcinku na kanale Over nine thousand. Siema.